Chodź, Kicia. Dzik Dzikus, część druga. Nadeszło popołudnie, gdy dziki skończyły drzemkę w świerkowym młodniku i ruszyły w dalszą drogę. Dzisiejszej nocy czekała je wyprawa. Jak wiele zwierząt, także one uwielbiają żerować nocą. Tym razem postanowiły, że należy pokazać młodym prastary szlak dębów. Jego znajomość przyda im się, kiedy dorosną. Dziki od zawsze przychodziły do dębów z prośbą o żołędzie, a dęby nie miały nic przeciwko, ponieważ uważały, że dziki są bardzo pożyteczne dla całego lasu. Oczyszczają go, spulchniają ziemię i rozsiewają nasiona. Ścieżka, którą wędrowało stado, prowadziła obok leśnej szkółki zajęcy. Jak zwykle dobiegał z niej hałas. Dzik Dzikus uśmiechnął się. Młode zajączki miały tyle energii, że nie potrafiły usiedzieć na miejscu. Cisza, cisza, co jakiś czas powtarzał zając Uchowski, który prowadził lekcję. Uchowski też się uśmiechał, patrząc na zajączki. Wiedza, którą miał im do przekazania, to rzecz ważna, ale radość z biegania to również nie byle co. Dziki nie odgrywają, nie odrywają głów od ścieżki, grzecznie zakwiczały na powitanie i machnęły ogonkami jak na komendę. Zające na chwilę znieruchomiały, kiwnęły uszami i wróciły do zabawy. Co za piękny dzionek, powiedział przechodząc Dzik Dzikus. Bardzo się z zającem lubili. O tak, odpowiedział radośnie nauczyciel. Ale ktoś w lesie kichał, dodał po chwili nieco bojaźliwie. Dzik Dzikus nie usłyszał już, już słów Uchowskiego, podśpiewywał sobie pod nosem piosenkę, która dziś sama przyszła mu do głowy. Kiedy widzisz żołędzie, które leżą niemal wszędzie, ciesz się, że masz ogonek. Piosenka przyszła, ale nie w całości. Dzik Dzikus nie mógł doczekać się ostatniego wersu. Jaki rym pasuje do ogonek? Cały dzień go to martwiło i nagle nie wiadomo skąd zjawiło się rozwiązanie. Kiedy widzisz żołędzie, które leżą niemal wszędzie, ciesz się, że masz ogonek, bo dziś jest piękny nastał dzionek.
Dziki oddaliły się. W ich ślad ruszył dzik dzikus, a za nim jego wierny ogonek. I wtedy na skraju leśnej szkółki pojawiło się dziwne stworzenie. Stało nieruchomo i patrzyło spod oka. Uchowski próbował właśnie przekrzyczeć zające. W obliczu zagrożenia główna zasada zajęcy brzmi w nogi, powtarzam. I w tym momencie jego wzrok padł na dziwną istotę. W nogi! Krzyknął tak głośno i przekonująco, że wszystkie zające zerwały się do biegu i zniknęły w trawie. Uchowski również dał dyla, ale nie uciekł daleko. Trudno powiedzieć, czy był bardziej ostrożny, czy ciekawski. Zza kępy trawy obserwował nieznaną mu istotę. A stworzonko spuściło głowę i zaczęło głośno płakać. Wszyscy ode mnie uciekają, głośno zawodziło. Dlaczego? Dlaczego? Bo jestem brzydki. Jego szloch niósł się po polanie. Uchowski patrzył i słuchał. I żal mu się w końcu zrobiło płaczącego nieboraka. Wychynął z trawy i zawołał. Hej! Hej! Odpowiedział przybysz. Hej! Raz jeszcze zawołał zając. Hej! Raz jeszcze odpowiedział ten drugi. Kim jesteś? Zapytał Uchowski. Jestem zgubionym leśnym zwierzątkiem, odparł nieznajomy i spojrzał na nauczyciela. Czy to ty dziś kichnąłeś dwa razy? Nie, skłamał troll, bo oczywiście było, był to znany już wam troll we własnej osobie. Ale wiem, kto kichał, dodał po chwili. Kto? Zapytał zając. To był twój dobry znajomy. Dzik Dzikus? Tak, właśnie jego miałem na myśli. Troll skłamał ponownie. To dlaczego nic mi nie powiedział? Zając był coraz bardziej zdziwiony. Znalazłbym mu jakieś lecznicze ziółka. Bo on boi się o tym mówić. Robi z tego tajemnicę, powiedział troll. Ostatnie zdanie wymówił prawie szeptem, jakby wyjawiał jakiś sekret, tak, że zając musiał dobrze nadstawić uszu. Po czym dodał ostrzegawczo. To groźna choroba, bardzo zarazkowa. Jak usłyszą o niej ludzie, to mogą zamknąć las. Zamknąć las? Zając wytrzeszczył oczy. Nigdy nie słyszał o zamykaniu lasu. Tak, tak, odparł z poważną miną troll. Albo nawet gorzej, dużo gorzej. Westchnął i spojrzał badawczo na zająca. Zauważył, że Uchowski już się nieźle przeraził.
A ty skąd o tym wiesz, skoro to taka tajemnica? Zając znów zrobił się czujny. Podsłuchałem dziś rozmowę kaczek w stawie. A one przecież wiedzą takie rzeczy, odparł bez wahania troll. Chyba nie muszę wam tłumaczyć, że było to kolejne kłamstwo. No tak, skoro kaczki mówiły o tym, to musi być to prawda, westchnął zając. Biedny dzik dzikus, dodał. Wcale nie biedny, krzyknął troll. Przecież to kłamczuch. Chciałby nakichać na wszystkich i zarazić cały las. Chyba słyszałeś, jak rano kichał. Ojej, no nie wiem, nie wiem, powtarzał zając. Widać było, że gorączkowo myśli o tym, co właśnie usłyszał. Co robić? Mamrotał półgłosem i podskakiwał w miejscu. Pójdę, poszukam dzikusa, trzeba mu jakoś pomóc. Nie możesz! Ty przecież masz pod opieką małe zajączki. Mógłby się zarazić tą straszną chorobą. Lepiej ja pójdę. Ja też znam różne ziółka. Trudno, narażę się na chorobę, narażę się potwornie, ale pomogę wam. Powiedział troll, śmiejąc się złośliwie w duchu. Jesteś wspaniały, dziękuję ci, zawołał prostoduszny zając, patrzył za oddalającym się trolem, który dreptał, kiwając się z boku na bok. Tymczasem troll poszedł w kierunku stawu i stanął nad brzegiem. Nieopodal pływało kilka kaczek krzyżówek, a w trzcinach po drugiej stronie stawu widać było resztę stada. Poza tym wokół nie było nikogo. Z kosza na śmieci, który znajdował się w pobliżu, troll wygrzebał kawałek chleba i rzucił go do wody tuż obok brzegu. Natychmiast przypłynęła otyła, hałaśliwa kaczka i łapczywie chwyciła w dziób pływający kawałek. Troll nachylił się w jej kierunku i szepnął. Powiedzieć ci coś w tajemnicy? Kaczka łypnęła na niego i wyciągnęła szyję. Tylko obiecaj nikomu ani słowa, dodał. Jasne, nawijaj, cicho odpowiedziała kaczka. Widać było, że nie może się doczekać, żeby usłyszeć wieści i zaraz, rzecz jasna, przekazać je dalej. Dzik dzikus jest poważnie chory i zaraża cały las. Ciągle kicha. Cały las będzie do likwidacji. Troll zawiesił głos. Słyszałem od zająca. On chyba wie, co mówi, przecież świetnie zna dzikusa.
Kaczka aż podskoczyła w wodzie. Tak, tak, to musi być prawda, przytaknęła. I natychmiast ruszyła w kierunku swoich sióstr i braci, żeby podzielić się nowiną. Za chwilę staw rozbrzmiewał niespokojnym kaczym głosem. A troll odwrócił się i poszedł w kierunku lasu, mrucząc przy tym pod nosem. Trole niszczą, trole psują, trole wszystkich, wszystkich źle traktują. Trole pragną czynić szkodę, uwielbiają siać niezgodę. Zatrzymał się na chwilę na skraju lasu, tylko po to, żeby zdeptać rosnące tam rumianki, po czym ruszył między drzewa. Koniec.